Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć!
Jak zawsze bardzo serdecznie witamy was w nowym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, dzisiaj pokażemy wam figurki z animowanego serialu Metalions.
Metalia.
Zobaczcie, już tutaj w lewym rogu mamy figurki, właściwie takie opakowania z pojedynczym wojownikiem. I tutaj jest na górze Leo, niżej Aries i tutaj Taurus. Oprócz tego mamy takiego większego robota Eclipse, który składa się połączenie dwóch.
To jest połączeniem.
Właśnie Taurusa i Leo. Także nie będziemy otwierać tych dwóch, w ogóle tych trzech nie będziemy otwierać, tylko przekażemy je na jakiś konkurs właśnie na naszym kanale dla naszych widzów.
Na konkurs.
Natomiast otworzymy tego, to i tak dostaniemy te same właśnie, tych samych wojowników.
Tych dwóch. Tylko złożonych.
Tak, czyli mamy to. A tutaj jeszcze mamy Adaś Ghosta, który składa się z Ariesa i Scorpio. Scorpio my nie mamy akurat w takim pojedynczym, ale to też jest normalnie do kupienia.
Skorpio nie mamy.
Z tym, że my tutaj będziemy mieli, jak rozłożymy tego robota, tego Ghosta całego. Zobaczymy, jak to wygląda. I największa nasza figurka dzisiaj to jest Ursa. Zobaczcie, to jest taki srebrny robot, który zmienia się bodajże w niedźwiedzia. Tak to przynajmniej wygląda.
Ale w sumie to nie jest największa figurka w tym odcinku.
A no właśnie, bo to nawet teraz możemy pokazać.
To za chwilę dojdziemy,
Zobaczcie, taki punkt kulminacyjny naszego odcinka dzisiaj, to słuchajcie, zbudujemy sobie tego Infinity, czyli takiego wojownika nieskończoności, który składa się ze wszystkich pięciu.
Docelowy. Ze wszystkich.
Zobaczcie, ciekaw jestem, jak duży on będzie.
Myślę, że to będzie gdzieś... Jak tak? Myślę, że taki. Dotąd.
Bardzo możliwe, bo ten Ursa, on stanowi tylko 1/5, tylko sam tutaj środek.
Tu będzie ciało. Właśnie chyba trochę więcej, bo on jest większy i całą podstawę tak jakby.
Nie mam pojęcia, ale ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać.
No.
Także słuchajcie tak, tych pojedynczych możemy sobie odłożyć. Nie wiem, chyba jakiś post w dziale społeczność na YouTubie założymy i tam rozlosujemy te nagrody.
No to...
Natomiast tych wszystkich pootwieramy, sprawdzimy jeszcze, pozamieniamy ich w te zwierzęta, zobaczymy co i jak. I później zbudujemy tego Infinity. Dobra, no to co, Adaś, otwieramy? Nie ma co.
Dobra.
Czy ty potrzebujesz nożyczki jakieś?
Chyba tak.
Czekaj, czekaj.
Zaczynamy od najmocniejszego.
Może być.
W sensie mi najbardziej się podoba. A tobie? Ten czy ten?
Ursa... Chyba tak, chyba tak.
On taki lity, jeden.
Niedźwiedź... No, niedźwiedź wygląda najciekawiej. A my z Adamem obejrzeliśmy z Metalionsów 3 albo 4 odcinki, teraz nie jestem pewien.
Trzy odcinki.
I w sumie tak naprawdę poznaliśmy tylko Leo, tego głównego bohatera Ilona. O, tutaj co go widzicie? A pozostałych bohaterów jeszcze, te postaci jak gdyby nie mieliśmy okazji jeszcze poznać.
Nie poznaję.
Także tutaj za dużo informacji na ten temat wam nie podamy.
Jak to jest? On jest pozabezpieczany. To są chyba... A, widzisz, tego nie przekroimy chyba. Chociaż? No, ale paluchy to musisz...
Nie, muszę właśnie przytrzymać.
Nie, twoje palce to jest zły pomysł. <laughs> Czekaj, musimy jakoś inaczej.
Co to? Kask?
<laughs> Mówi ci to coś? Poczekaj.
A to było schowane do tego.
Może to będzie potrzebne?
Może głowa do tego?
Może potrzebne będzie do dołączenia tu? Ty, to jest głowa tego złego. Złego, jejku. Infinity. To jest chyba to, to jest to.
Ale ja.
Nie wiem jak.
Tak.
Ale to będzie to, czyli żeby zbudować tego największego, no to Ursa będzie potrzebny właśnie, okej.
Najbardziej.
Najbardziej, bo to głowa. Dobra.
Nawet nie głowa, ciało, środek.
Możemy go wyciągnąć? Idzie?
Tu magiczny coś, diament. To w ogóle się klika?
Ja właśnie nie wiem, czy to jest na baterię, bo tu widzę, że łapy mu sprężynują.
Ursa! Przybywaj! O, jest.
Uuu, jaka instrukcja.
Mogłam chyba mu coś urwać, albo to tak miało być. Dobra, to tu? Ej, ale fajne.
A, widzisz. Zobaczmy, jakie rzeczy może ten Ursa zrobić w tej formie, w której jest w tej chwili. Co ty na to?
Dobra.
Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Palce się...
A coś się robi.
Tutaj w ogóle nogi, góra, dół.
Albo zepsułem.
Tutaj...
Tu właśnie.
A nie, ruszają się, ruszają się paluchy.
A to!
Tylko wszystkie naraz, wszystkie naraz.
No.
Czy możemy go tutaj coś... Czekaj.
Jest to... Tu. Coś tajemnego.
Zaraz. Tak, bo on już się zamienia chyba... Już chyba zamieniamy go w tą opcję tego niedźwiedzia. Zobaczmy, bo to są jakieś guziki, tak? Gdzie niegdzie. Czy głowa się wciska albo coś?
Tu jest. To jest miejsce na tost.
Bo zobacz, to w ogóle jest kółko. Tak jakby ten niedźwiedź mógł, nie wiem, jechać? Bo to jest taki robotyczny. Patrz, ręka bije. Czekaj, czekaj, tu coś... Okej, czyli ręce całe się obracają. A z drugiej strony
No oczywiście to miejsce na coś.
to jest ten plecak. To przypomina guziki, ale to nie są guziki.
Patrz.
Od góry, głowa.
Podejrzewam, że to tak o. To chyba będzie tak o.
Ale to dopiero w momencie, kiedy będziemy robić z niego Infinity.
Albo Infinity, albo nawet tego niedźwiedzia. Wiesz?
Zaraz, no dobra, słuchaj. Okej, zobaczmy tak. Adaś, może po drodze, zamieniając go w niedźwiedzia, znajdziemy jakieś dodatkowe funkcje jeszcze. Przede wszystkim musisz zdjąć z głowy to właśnie.
To.
Okej. Zajmujemy się rękami. Dwa razy musimy wcisnąć mu łapy do środka. Weszło. Następnie co? Całość do środka?
Tak.
Weszło? Dobra. Trzymasz?
No.
A on może stanąć w miejscu? Jest. Możemy śmiało iść dalej.
Dobra. Plecak do tyłu.
Otwarty?
No. 1 i 2.
Zaraz, jak to się stało? A, to jest głowa, zobaczcie. Mamy tako i ping. A to jeszcze dalej wchodzi?
Nie.
Zaraz zobaczymy, bo tutaj też widzę, że jest...
Czekaj, pokaż.
Zaraz zobaczymy z instrukcją, Adaś.
To, jak to wygląda, tak? Oj, on fajnie z przodu wygląda. Tu, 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 tu i już jest. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, także to jest Ursa.
No, może bez tego. Ale zostawmy.
Dobra, Ursa jest gotowy, możemy go gdzieś tutaj postawić.
A jedzie rzeczywiście?
A gdzie on ma kółka? Tak, miał mieć kółka. Ma kółka, ma.
Spróbujmy. Ej, nawet?
Okej, dobra, teraz Adaś, Ghost albo Eclipse. Jeden i drugi składa się z dwóch wojowników nieskończoności. Którego najpierw? Wyszedł? Czekaj, bo tam jakiś złoty tył. A czy jest tam instrukcja? Też. Instrukcja chowa się, słuchajcie, tutaj za tym. Ty, ale jakie fajne. O, mnie widać nawet. Adamus? Tym. Dobra, podobnie jak w tamtym przypadku, zobaczmy, Adaś.
Tu, tu.
Czekaj. O, to już widzę, zacząłeś tego. A jak on był? Taurus?
Power, tak.
Chyba tak. Bo tutaj, jejku, jaka długa instrukcja. Mamy Leo from Robot to Animal, Taurus from Robot to Animal i później Infinity, jak go zmienić.
Tu, tu.
Okej, czyli tak.
Tu mamy.
To był Eclipse. Czy tutaj ręce się chowają? Nie. W ogóle ten robot jest mniejszy już po złączeniu niż nasz Ursa. I to wyraźnie. Zobaczcie, tutaj mamy jakieś nakolanniki. Czy tutaj... Zobacz, Adaś, co tam się jeszcze rusza. Ręce na pewno, góra, dół, przód, boki. Tutaj coś się odgina, ale to już chyba jest do transformacji, tak mi się zdaje.
Ho, ha, ho, ho, ho. O!
Musiał spędzić wiele lat w jakimś klasztorze. <laughs> Zobaczcie, jaki szpagat. Jeszcze bardziej może?
Nie.
O, ale tak o, może się... Patrz, jak goryl. <laughs> Tak o.
O.
I plecak. Spoko. A pokaż go jeszcze z tyłu, jak wygląda. Czyli za głowę go złapię, uwaga, uwaga. O, jak się obkręca.
Nie mam.
Możesz go obkręcić? Jest. Dobra, to słuchaj, spróbujmy w takim razie zrobić z niego tego Leo i Taurusa.
Leon. Dobra, to tu.
Okej.
Jak wygląda?
No i czekaj, czekaj, już. O, już przypomina Leo. Tutaj na górze.
No.
Jakby tak spojrzeć. Jak go teraz tam odłączyć? Zaraz. Tu są takie wajchy.
Właśnie wiem, tylko nie wiem, jak to zrobić.
Czekaj, czekaj. Leo wraz z Taurusem byli połączeni za sprawą czegoś takiego. O, tu może lepiej widać.
I gdzie jest ten element, Adaś? Tutaj.
Element tu.
Za brzuch. Dobra, czyli ty masz tamtego, ja mam tutaj tego. Wydaje mi się, tu jest jakaś blokada. Coś to on nie wygląda jak na zdjęciu. <laughs> Zaraz będę musiał zobaczyć, co ja tutaj porobiłem. Aczkolwiek, no. Mi wyszło coś takiego, chociaż nie jestem pewien tej przedniej łapy.
Nie. Mam.
Ciebie, Leo, może tutaj postawię. Okej.
Tak.
Ursa, co ty tu... Łapę podniósł? Boom. Okej, słuchajcie, chwilę nam to zajęło, ale wszystko się udało. Zobaczcie. O, tak powinien wyglądać gotowy Taurus. Całkiem spoko.
Taki nabity.
Straszliwie, taki no, typowy taki byczek. Także Taurus, Leo, Ursa. I teraz słuchajcie, przechodzimy do Ghosta, który składa się z Ariel. Nie. Aries, przepraszam.
Aries i Skorpio.
Z Aries i Scorpio. Dobra, odkładamy to i co?
I otwieram.
Otwieramy.
Tu, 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 tu. Ła. Dobra, jest.
A, instrukcja. Okej. Dobra, także tak wygląda Ghost, czyli nasz duch.
Ghost.
Czy tutaj coś bije albo strzela czymś? Nic z tych rzeczy.
Nie.
Tu mamy, to wszystko przypomina guziki, ale nic nie jest guzikiem. Tylko taki design. O, tu coś mu się otwiera, to prawdopodobnie do Skorpiona. To może za wcześnie to robię. Czekajcie, schowam to.
Tu coś.
Pyk. A jakbyś mógł Adaś odwrócić z drugiej strony, zobaczmy. A który miał tutaj plecak? Ten miał plecak i głowę mu się wyciągało tam ze środka.
Plecaka.
Dokładnie. A tutaj mamy też tylko jak gdyby na odwrót. To dopiero przy transformacji. Głowa, mechanizm podobny, też się go tutaj wciska.
Patrzcie, że tutaj w ogóle jest inna konstrukcja.
Z jednej i z drugiej strony. Aha.
No.
Ta ręka jest jak gdyby taka mocniejsza.
No.
Dobrze mówię? A ta...
Tak.
Tu w ogóle jakiś... Może światło albo odkurzacz? Nie wiadomo. Słuchajcie, żeby rozłączyć, to tutaj wam pokażę lepiej, żeby było widać. Adam, o, ty możesz to rozłączyć tutaj wciskając z jednej i z drugiej strony. Tak? I wtedy odczepia się cała góra. Mhm.
Okej.
I teraz
Może tego teraz zaczniemy.
Ariesa możesz spróbować i tutaj później będzie Scorpio. Jestem ciekaw, jak Scorpio wygląda, bo nie mamy tam, żeby się zainspirować. Będziemy musieli korzystać tylko i wyłącznie z instrukcji. Tutaj odczepić, dokładnie tak.
Tego tu.
Wyciągamy głowę.
A. Tu.
Dobra.
Czy to w tą stronę? Być może. Przekładamy go jak gdyby na drugą, czyli jak był z tamtej, no to tak, to chyba tak.
To tu.
Teraz mamy wcisnąć guzik gdzieś tutaj, tu. Tu jest się wciska guzik w tym miejscu.
A po co?
I wtedy jak gdyby pozwolić to położyć cały element na dół.
Aha.
Czyli trzymasz go jakoś tako? Ale on chyba powinien być wcześniej zaczepiony? Nie jestem pewien. No dobra, na razie zostawmy go tak. Zaraz, zaraz.
To jest...
Instrukcja mówi, że po obrocie wtedy możesz dopiero rozdzielić łapy, ale jak rozdzielimy wcześniej, to nam będzie łatwiej właśnie ustalić, z której strony co i jak. Czyli to mamy tak, głowa powinna być w tą stronę, a nogi są ok.
Nie, to tu.
Z tego co widzę.
Do przodu, ale będzie wojna.
Okej. Dobra, słuchajcie, udało nam się ukończyć Ariesa. Czy to jest chyba ona? Który z nich to jest ona? Wydaje mi się, że to właśnie Aries, ale pewności nie mam. Wygląda, powiem ci, bardzo przypomina Taurusa, tylko taką żeńską wersję. Tak. To będzie ona. Zobaczcie. Taki naprzeciw siebie.
I rogami.
I... Dobra, mamy to. To pozostał nam ostatni zwierzak i to będzie Scorpio. Po czym, słuchajcie, składamy tego wielkiego Infinity. A gdzie ty poszedłeś z tym Scorpio?
Nie musiałem pomyśleć, jak to...
<laughs> Czekaj. Scorpio from robot to animal mode. Adaś, odczepiamy górę, to już zrobiliśmy.
Mhm.
I teraz tak, kiedy masz tę głowę, czekaj, czekaj, zanim jeszcze obkręcisz głowę,
A,
jesteś w stanie go przywrócić do tej pozycji, w której on był?
No, to jest to.
To było coś takiego, tak? Dobra. O, już przypomina Skorpiona, <laughs> jeszcze nic nie zrobiliśmy, a już przypomina. Dobra. Obracamy pod jakimś takim kątem coś.
No, obróciłem dłonie i zrobiły się szczypce.
Okej. Wydaje mi się, że tu chodzi o coś takiego, póki co.
Okej.
Później mamy wyciągnąć jakieś dingsy dwa razy z tych rąk właśnie. Widzisz tam coś? No. Pokaż, pokaż, jak to wygląda. Okej, takie coś. Te przezroczyste.
No.
I ostatnie to. Dobra, słuchajcie. O, ale ciemno. <laughs> Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Tak nam wyszedł ten Scorpio. On tutaj ma w ogóle tam jakieś łapki. Tutaj takie szczypce porobione. W ogóle też fajnie kółka są przemyślane. Tutaj te przezroczyste.
No.
Czekajcie, czekajcie, przybliżę. O, wyjdzie. To jest kółeczko.
Że nie wychodzi.
I czy jeździ? Tak jak te wszystkie właśnie. One wszystkie mają kółka? Chyba wszystkie. Słyszę, że coś tam jeździ. Tamten też? Przyjrzyj się. Tak.
Jak każdy skorpion, tutaj z tyłu ma żądło.
Mhm.
Tutaj paszcza i na boki.
Nawet tak o.
Okej, dobra, słuchajcie. Jak widzicie, mamy całą piątkę. To co? Składamy wielkiego Infinity.
Infinity.
Dobra, żeby go złożyć, podejrzewam, że musimy mieć instrukcję ze wszystkich, tak, pięciu.
Tak.
Tak to wygląda. W naszym przypadku z trzech, bo Eclipse i Ghost, tam była jedna instrukcja. Dobra, to co? Słuchajcie, nie będziemy wam tego pokazywać, bo już widzieliśmy, ile tutaj, kiedy pierwszy raz się składa, to nie wiadomo co i jak. Mi ciężko tą kamerę trzymać. Ja to odłożę i zaraz do was wrócimy w momencie, kiedy uda nam się już go całego złożyć. I okej, słuchajcie, jak widzicie, udało nam się ukończyć Infinity. Zobaczcie, jaka duża postać. Słuchajcie, całość, przebudowanie tych wszystkich zwierzęcych form na to zajęło nam chyba 35 do 40 minut.
No, tego. No.
Strasznie długo. Teraz drugi raz dużo szybciej byśmy robili, bo tutaj przykładowo wiemy już, jak nogi, tak, Ariesa i tutaj tego Taurusa.
Budowa i tak dalej.
Tam by było trochę rzeczy, których do końca nie rozumieliśmy, ale już teraz jak gdyby są jasne. Strasznie ciężka figurka. Adam tutaj mówił, że ciężko się tym bawić, bo zobaczcie, jakie to wielkie i jakie... <laughs> Masakra, to trzeba dwie ręce. Tutaj na plecach też nie byliśmy pewni, ale zostawiliśmy, bo to nie wiem, czy to jakieś rakiety mogą być, bo te elementy można wymontować. Jeśli Adaś byś tu wyciągnął... Chyba... Czekaj, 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 czekaj. No, o, to. Taką można? Z drugiej strony tak samo?
Czy?
To, tak wydaje mi się, że lepiej wygląda bez tego na plecach. Czy tutaj jeszcze coś? Mam nadzieję, że te ręce, słuchajcie, dobrze zrobiliśmy. One mogą być obracane. Także tutaj coś mogliśmy pozmieniać z drugiej strony.
Mogę bardziej tak o.
Tutaj było ciekawe, bo w tym niedźwiedziu to się tak otwierało. I tutaj mamy jakiś kryształ mocy albo coś w samym środku.
No.
Tutaj mamy tą maskę. Normalnie mamy tam Urusa. I tu go możemy przysłonić. Powiedziałem przysłonić. Ok. Takie gogle się zakłada. Tutaj, tutaj.
To ruchome.
Na górze. Czy jeszcze tutaj coś z tyłu?
Ta figurka bardziej się nadaje na wystawę, bo jest bardzo ciężka, ale wygląda bardzo super.
I okej, słuchajcie, myślę, że to jest właśnie idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Jak zawsze pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem i co? Jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia w naszych przyszłych filmach.
Narka!